Czy łatwo być prorokiem? W dzisiejszej Ewangelii, w rozdziale 11 Ewangelii Świętego Łukasza, Chrystus wyrzuca swoim pobratymcom, że począwszy od Abla aż po proroka Zachariasza, zabijali proroków, przelewając niewinną krew. A więc wygląda na to, że niełatwo. Zresztą, jak czytamy w Ewangeliach, Chrystus również był uważany przez wielu w swoich czasach za proroka, wybitnego proroka. No i patrząc na tradycję, o której sam mówi, ostatecznie skończył na krzyżu jako prorok, ale później okazało się jako coś więcej niż prorok. Niemniej zadaniem proroka jest głoszenie prawdy w imię Boga, pochodzącej od Boga. Cechą wyróżniającą proroków mówiących w imieniu Boga jest to, że ich słowa sprawdzały się w rzeczywistości historii narodu wybranego, miały swoje konsekwencje. Natomiast prorocy fałszywi, ich słowa nie tylko nie miały konsekwencji, ale przynosiły nieszczęście narodowi wybranemu. Prorok Eliasz, któremu udało się wyplenić w VIII wieku po Chrystusie bałwochwalstwo w Izraelu, oddawanie czci bogom obcym kananejskim, Baalom, przypłacił to prawie swoim życiem, gdyż królowa Izabel wysłała za nim pościg. Także w czasach starożytnych mówienie prawdy, zresztą chyba podobnie i dzisiaj, mówienie prawdy zgodnym z sumieniem, nie tylko zgodnie ze sumieniem, ale zgodnie ze Słowem Bożym, wymaga odwagi, odwagi osobistej i również narażenia się na prześladowanie. We współczesnym świecie bynajmniej sytuacja się nie zmieniła. Bycie prorokiem, to znaczy mówiącym prawdę zgodną z prawdą Bożą i zgodną z sumieniem, nie jest bynajmniej łatwe. Przecież zabijanie niewinnych osób, kobiet, matek i dzieci, które się toczą we współczesnym świecie, zabijanie poczętych w łonie matki, które się milionami odbywają co roku na całym świecie. Są to rzeczywistości niezgodne z prawem Bożym. I jest wielu proroków na całym świecie, którzy głoszą, że jest to zło. I również narażają się na różne złe konsekwencje, łącznie z więzieniem. Zadaję sobie więc pytanie, czy jestem prorokiem współczesnego świata? Czy mówię prawdę? Czy nie poddaję się ideologiom? Czy w tym naśladuję Jezusa Chrystusa, który jest prawdą, niczym innym, tylko prawdą?